Witam kochani, dzisiaj będę robiła paszteciki z rybą, czyli z łososiem, dodatkiem szpinaku, trochę czosnku. No i a przygotować muszę teraz tą rybkę, muszę polać odrobinką. Łyżeczkę mam tutaj soku z cytryny.
Musi być.
Tak, posolę, popieprzę, chwilkę sobie postoi i upiekę ją dosłownie piętnaście minut, dam do pieca na piętnaście minut, a potem zrobię farsz. A tutaj mam składniki na moje ciasto. czterysta gramów mąki, dwieście mililitrów mleka, muszę je podgrzać, bo musi być ciepłe, dwadzieścia gramów drożdży, jedno jajko, jedna czwarta łyżeczki cukru i jeszcze tutaj do tego muszę dać do mąki pół łyżeczki soli. Pół łyżeczki soli. I to będzie wszystko. Mam tutaj jedną czwartą łyżeczki cukru, do której wkruszę drożdże, bo muszę zacząć od rozczynu najpierw. Dam troszkę mleka, wymieszam to i dodam trochę mąki. Potrzebuję łyżeczkę. Za chwilkę dodam mąki. Muszę to dobrze wymieszać. No, to mi się lepiej wymiesza, jak dodam mąki. Dosłownie o dwie takie łyżeczki mąki. Dobrze to wyrobię i zostawię na dziesięć piętnaście minut. Rozczyn ładnie urósł. Wrzucam teraz do mąki. Wkładam znaczy do tej mąki wszystko. Kochanie, potrzebuję tą szpatułkę niebieską. Wiesz którą, prawda? O, tą. Bo inaczej tego nie wyskrobię dobrze. To jest najlepsza, jaka może być. Wszystko ładnie, zobacz, jak zbiera. Najlepsza właśnie. Wszystko ładnie mi zbierze. Tak. Dobrze. Teraz wlewam mleko, to które mi zostało, bo do rozczynu troszkę dałam. Dodaję jedno jajko i dodaję sześćdziesiąt pięć gramów masła, bo zapomniałam powiedzieć na początku. Potrzeba jeszcze sześćdziesiąt pięć gramów masła.
sześćdziesiąt pięć.
sześćdziesiąt pięć, tak. I teraz to wszystko musimy ładnie wyrobić. pięć minut co najmniej. Ciasto wygląda, że jest gotowe. No ja nie, jeszcze się klei. O nie, może się kleić. Jeszcze chwilę. I dodam może z łyżkę mąki. Dodam trochę mąki. Jeszcze z minutkę pokręcimy.
Ciasto wygląda mi na gotowe. O, już odchodzi ładnie od dłoni, zobaczcie. Tak ma być. Tak trzeba mąki tyle dodawać, że nie może się przyklejać. Jak dotykacie, nie może się przyklejać. Musi ładnie odchodzić. Jeszcze podsypię mąką lekko, wyrobię. Jak zawsze. Takie luźne ma być, ale o, ładnie się wyrobiło, bo się nie klei. Nie może się kleić do dłoni. Wyrobię troszkę i przykryję folią jak zawsze. I pod światełko, a na jakieś pięćdziesiąt minut co najmniej. Jak zawsze przykrywamy folią spożywczą, ręczniczkiem i do piekarnika pod światełko na pięćdziesiąt minut. Ciasto nasze sobie rośnie w piekarniku pod światełkiem, a w tym czasie przygotuję farsz. Muszę upiec tego łososia, no i potem właśnie wydusić, znaczy wydusić, odparować szpinak, bo on jest mrożony, czekam, żeby się rozmroził, czego chcę go rozdrobnić, dodam czosnek i potem połączę to wszystko. Najpierw muszę upiec łososia. Nasz łosoś ładnie się podpiekł. Oj, wiesz co, nie rozpadnie mi się
Całkiem. Wow.
Pięknie się podpiekł, ale on i tak nie musi być całkiem upieczony, bo on będzie się piekł potem w pasztecikach. To jest tylko, żeby był do naszego farszu.
Dokładnie.
Teraz sobie ostygnie. Piękny. Tu mam patelnię, włączam i muszę odparować ten szpinak.
Zrobił.
Mam tutaj właśnie szpinak, który był zamrożony. Będę musiała go odparować na tej patelni. Ja już go wrzucę teraz. On jeszcze jest za mokry, muszę odparować całą wodę z niego. A potem dodam do niego czosnek, przyprawy. Najpierw go odparuję. Teraz dodaję troszkę masełka do naszego szpinaku. I mam tutaj trzy ząbki czosnku. No tak drobniutko je posiekałam sobie. Niech się masełko rozpuści, zaraz go przyprawimy, ale ja tylko dam sól i pieprz na razie. Niech się rozpuści masełko. Hmm, pachnie. Pyszne zapachy. Trochę soli, dużo pieprzu. Poddusimy chwilkę. No i zmieszamy potem, jak przestygnie nam ten łosoś, zrobimy fajny farsz. Szpinak ładnie odparował. Dodam do niego troszkę słodkiej śmietanki, kremówki. Taki zrobię troszkę kremowy.
No i dosłownie dwie minutki i będziemy wyłączać. Szpinak gotowy. Ładnie wszystko się udusiło z tym czosnkiem. Troszkę śmietanki. Teraz przekładam go na miseczkę. Musi chwilę przestygnąć. I zmieszam go z rybką. Może jeszcze coś dodam, pomyślę. Najpierw zobaczymy, jakie smaczki będą. Do szpinaku chcę dać trochę serka, ale dzisiaj tym razem na grubej tarce go ścieram. On jest jeszcze, szpinak jeszcze jest ciepły, to się fajnie połączy. Ale nie za dużo, tylko tak trochę. Może tyle wystarczy. Lepiej się zwiąże to wszystko, fajnie będzie, fajny farsz będzie. I przestygnie i dodamy rybkę. Szpinak nam przestygł, łosoś też. To teraz go muszę pokruszyć i dodać do szpinaku. Tak, całego łososia muszę tak pokruszyć. I tak to potem wyrobię ładnie. Och, pachnie. A ty masz chyba ochotę chapnąć mi tu coś.
No właśnie, tylko czekałem, kochanie.
Patrzysz, patrzysz.
Muszę złapać kawałeczek.
Ja wiem, dam ci, dam ci.
Muszę, muszę. Ja se znajdę. O, to taki właśnie
Oj, tu i tak tego łososia dużo jest.
fajny kosek. O, ja se go złapię tutaj. O.
Tu będzie więcej łososia jak szpinaku, ale o to chodzi, bo to ma być, mają być paszteciki takie właśnie rybne z dodatkiem szpinaku.
Takiego muszę spróbować. Mmm, łosoś.
Mm.
Przepyszny.
Mm, a też muszę sprawdzić. Proszę, masz taki ładny kawałeczek.
Mmm, o, dziękuję, kochanie.
Mm, pyszne, pyszne, pyszne.
Taki podsmażony pięknie.
Tak, tak.
Patrzcie tylko. Mm.
Będzie trzeba serka dodać, to dodam.
Mm.
Ach, wszystko wyrobimy ładnie. Musimy to ładnie wszystko, wszystko wymieszać.
Łosoś usmażony
Tak usmażony był, pokropiony cytrynką.
ze szpinakiem,
Mm. Wszystko ładnie do pasztecików, ale nadal ciasto jeszcze rośnie.
który poleci teraz do, kochanie.
Jeszcze ciasto nie urosło mi, także to potrwa jeszcze parę minut. Mm, zaraz go doprawimy. Zobaczymy, co tu będzie brakowało.
Ale pychotka.
Będzie fajne.
Mm.
Mhm.
Mm.
Wszystko na Wigilię. Ciasto wygląda, że jest gotowe. Było pięćdziesiąt pięć minut w sumie było. Teraz je troszkę wyrobię, jak zawsze. O, rzadziutkie, fajne, takie miękkie. Będą fajne paszteciki. Wyrobię je parę minut, tak, no znaczy parę minut, chwilę. I do odpoczęcia na dziesięć minut zostawiamy. Ja zawsze zostawiam to, żeby odpoczęło sobie. Tak. To zawijam, odgazuję i na dziesięć minut poklepiemy, przykryjemy ściereczką i za dziesięć minut.
Ciasto mi ładnie wyrosło. Rozwałkowałam sobie taki prostokąt. Muszę... A, czekaj, tak mniej więcej. Raz. A, takie coś. Teraz muszę sobie nałożyć farsz na każdy ten kawałeczek. Ten nasz szpinak z łososiem. Oj, będzie pyszny na pewno. Rozłożę sobie. Na wszystkie te placuszki sobie rozłożę i za chwilkę będziemy sklejać. Farsz nałożyłam. Teraz muszę posmarować brzegi białkiem. Lepiej się sklei. No zacznę pierwszy ten sklejać. Na pół. Tak, żeby ten złapać te brzegi. Tak. Muszę skleić te brzegi właśnie ładnie. Hmm. Tak jak pierogi, tak? Jak mówiłeś.
Długie pierogi. I teraz wszystkie musimy je dokładnie tak samo skleić.
Nie. Muszę posypać troszkę mąką. Tak, muszę je przekręcić. Te placuszki. Jeszcze takie na chwilkę zostawię. I tak wszystkie zrobię. I za chwilkę pokroję je. Tylko muszę wszystkie teraz tak skleić. Ruloniki gotowe. Teraz muszę je... O, takie zrobię paszteciki. Takiej wielkości, troszkę może większe. O, takie coś. A, ten, mm, no to takie będą dwa duże. Teraz poprzekładam na blaszkę i tak wszystkie pokroję. No i ostatni. Tak, wszystkie na blaszkę. Teraz muszą sobie podrosnąć. Dam pod światełko na dwadzieścia minut. Tak, przykryję i pod światełko na dwadzieścia minut. Paszteciki nasze podrosły. Teraz mam tutaj jedno żółtko z odrobiną mleka. Muszę wszystkie ładnie posmarować tym właśnie żółtkiem z odrobiną mleka. Fajnie. I tym razem posypię sezamem.
O,
Mam tutaj w słoiczku sezam.
to ciekawa nowinka.
Nie, no wtedy wsypałam tym. A czym to sypaliśmy sobie? Tym właśnie. O, flaxseed, ale to jest po naszemu. Hmm.
Jest to samo, tylko że ma łuskę, a to jest bez łuski.
O, z łuską. No to będzie lepiej z tym.
Lepiej, lepiej.
Siemię lniane, no właśnie, teraz sobie przypomniałam, że to było siemię lniane. A teraz tylko sezamki. No i do pieca nagrzanego, tak jak mówiłam, sto osiemdziesiąt stopni, dwadzieścia pięć minut.
A co z tego wyjdzie?
To zobaczymy za chwilę.
Za sekund.
O, nasze paszteciki chyba gotowe. O tak, dwadzieścia pięć minut się piekły i wyglądają pysznie. Muszę przełożyć. Zobacz, jak pod spodem się podpiekło. O, pysznie. Na raszkę. Wszystkie tu przekładam na raszkę. O. I za dziesięć minut będziemy kosztować. Nasze paszteciki piekły się dwadzieścia pięć minut. Teraz poczekamy, jak sobie ostygną i będziemy próbować za chwilę. Kochani, to są nasze paszteciki. Tylko próbujemy po jednym, bo reszta idzie do zamrożenia, bo to będą na Wigilię. No próbujemy, kochani, co nam wyszło?
Ale to jest pasztecik z rybką, łososiem i szpinakiem.
Mm. Z łososiem, mm, przepraszam, i ze szpinakiem. Mm.
Próbujemy.
Jeszcze gorąco. Mm-hmm. Smaku dobre.
Mm.
Takie inne. Mm.
Jeżeli lubicie łososia,
Fajne, fajne. Mhm.
mm, spróbujcie coś takiego.
Fajne, pyszne. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Bardzo pyszne. A.
Ale oczywiście potrzebny, potrzebny do tego jakiś sosik.
Ja łososia uwielbiam. Mm. Kochanie, to będą przystawki, to będzie do barszczu, bo to będzie na Wigilię.
Mm. Do wszystkiego. Pięknie wyglądają.
Mm, ale smakuje, ojej, jakie dobre.
Pięknie.
Ja uwielbiam łososia.
Mm, ja też.
Ach, ojej.
Dziękujemy.
O, jakie pyszne. Mm.
Trzymajcie się i czekajcie na następne.
Na razie. Na razie. Mhm.
Mm, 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 mm.
Pyszne. Z barszczem po Wigilii będzie pycha.